Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj pogadamy sobie o równowadze peh. Jest to filmik typowo dla początkujących osób, ale jest to temat niezbędny do prawidłowego, świadomego pielęgnowania kręconych włosów. Także mam nadzieję, że Wam się przyda. Stwierdziłam, że wypróbuję wytłumaczyć to Wam w taki sposób na chłopski rozum, czyli w taki sposób, w jaki ja zrozumiałam tą całą równowagę, ponieważ równowaga peh dla wielu to jest po prostu jakaś trauma, ciężko jest ją zrozumieć wielu osobom. Także mam nadzieję, że ten filmik Wam w tym pomoże. Równowaga peh, czyli proteiny, emolienty i humektanty, są to tak naprawdę trzy grupy składników i każdy z nich ma spory wpływ na życie włosa i ich wygląd. Dlatego też jeśli nie rozumiemy tej równowagi, to często mycia nam nie wychodzą, mamy ciągle bad hair day i tak naprawdę bez wiedzy tego, od czego są proteiny, emolienty i humektanty, może nam niewiele wyjść na tej głowie. Zacznijmy od tych składników, które używam najrzadziej i są to proteiny. Proteiny to są tak naprawdę białka, z których zbudowany jest nasz włos. Więc jeśli nasz włos ma jakieś ubytki, to proteiny są w stanie zacementować te ubytki w taki sposób, że powstaje ładny włos zacementowany właśnie przez proteiny, ale to zacementowanie jest tylko krótkotrwałe. Także co jakiś czas trzeba dokładać tych protein, aby te ubytki zapełnić i tak to właśnie wygląda, jeśli chodzi o proteiny. Jeśli już mamy wypełnione ubytki w naszych włosach proteinami, to też one w jakimś stopniu regenerują te włosy. Dlatego też jest keratynowe prostowanie włosów. Keratyna to też białko i zawsze po tym zabiegu mamy takie piękne, błyszczące się włosy. Ja oczywiście nie polecam tego zabiegu, bo jednak często tak się zdarza, że jeśli poddajecie się z waszymi loczkami, to chcecie prostować je keratynowo. Nie, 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 nie. Może przez to, że uda Wam się właśnie pojąć równowagę peh, to zniknie z Waszej głowy ta straszna myśl prostowania. Mamy trzy typy protein. Proteiny wielkocząsteczkowe. Jak sama nazwa wskazuje, są to proteiny o największych cząsteczkach, działają bardziej na powierzchni i chronią włosy filmem. Ale domyślam się, że ten film nie jest jakiś szałowy, ale o tym <laughs> zaraz Wam powiem. Mamy też proteiny hydrolizowane i aminokwasy. I ja mogę sama po sobie powiedzieć, że moje włosy chyba najlepiej reagują po właśnie aminokwasach. Aminokwasy zawiera maska Joico Hydrator. Dam Wam w opisie link do recenzji tej maski. Uwielbiam ją już od naprawdę 2-3 lat, także bardzo polecam.
I teraz tak, sęk polega na tym, że proteiny solo bardzo włosy wysuszają. I często w drogeryjnych produktach mamy do czynienia z takimi, które mają bardzo dużo protein w składzie. Dlatego jeśli użyjemy ten szampon, tą odżywkę z proteinami pierwszy raz, to włosy są w genialnym stanie. Ale jeśli używamy ją po raz kolejny i po raz kolejny, w końcu pojawia się przeproteinowanie i wtedy włosy są na maksa suche. I jak wiemy, proteiny nie mogą być solo na głowie, ponieważ powodują susz. A więc potrzebują te włosy, oprócz protein potrzebują też nawilżenia. A to nawilżenie najlepiej dają humektanty. I najlepiej proteiny stosować właśnie z humektantami od razu w duecie, ponieważ wtedy możemy mieć pewność, że raczej nie będziemy miały przesuszu właśnie przez proteiny, ponieważ humektanty dodatkowo te włosy nawilżą. Humektanty mają zdolność wiązania się z wodą i dzięki nim ta woda pozostaje na łusce włosa i dzięki temu włosy są nawilżone. Czyli tak naprawdę włos nie jest odwodniony, tylko napity, nawilżony. No i humektanty to gliceryna, sok z aloesu, mocznik, kwas hialuronowy, pantenol i tak dalej. Ale jest jeden haczyk. Przez to, że humektanty mają taką zdolność wiązania się z wodą, to musimy uważać na wilgotność i temperaturę powietrza. I chyba jest to największy uprzykrzacz każdej kręconowłosej, właśnie humektanty i kiedy ich użyć. Niestety humektanty tak bardzo kochają wodę i tak bardzo się z nią łączą, że jeśli wilgotność na dworze jest wysoka, wilgotność, czyli na przykład, nie wiem, w czasie pory deszczowej, to wtedy humektanty przyciągają tą wodę z powietrza do włosów. I wtedy mamy przenawilżenie i pojawia się nasz piękny, cudowny, ukochany puch. Tak. Zaś upał, gorąc i suche powietrze sprawiają, że humektanty tą wodę wyciągają z włosów i oddają ją w atmosferę, w ten upał. I wtedy tak naprawdę na głowie pozostają same proteiny i mamy piękny przesusz. I jeśli szybko tego nie ogarniemy, to w krótkim czasie włosy po prostu mogą być tylko do ścięcia. Dla mnie humektanty to kosmos i nie wiem, czy sobie wyobrażacie, co by było, jakbyśmy miały tylko same proteiny i humektanty. Miałybyśmy wtedy siano, miotłę, No nie wiem, jak to nazwać. I pewnie włosy by były ciągle związane. A do tego mamy ułatwione zadanie, ponieważ nasze włosy dodatkowo są z natury suche. Także z odsieczą przychodzą emolienty. I teraz tak, mamy już na głowie proteiny, które cementują nasze ubytki we włosach. Na to mamy humektanty, które nawilżają włosy. I teraz potrzebujemy jeszcze emolientów, które stworzą film na włosach. Dzięki czemu woda ani nie odparuje, ani jakby nie zostanie przyciągnięta z naszego powietrza wilgotnego. Czyli wspomnę raz jeszcze, że emolienty wytwarzają film na łusce włosa, dzięki której zatrzymujemy nawilżenie, woda nie odparowywuje. Emolienty też jakby chronią włos przed zniszczeniami. Tak naprawdę one tak naprawdę zamykają ten cały włos z tymi proteinami, humektantami i tym wszystkim, co dobre. Tak naprawdę emolienty tworzą taki mur obronny, dzięki czemu jakby nasze włosy mogą zdrowo rosnąć i żyć długo i dobrze wyglądać. Emolienty są to różne substancje natłuszczające. I mamy tutaj naturalne oleje i masła, alkohole tłuszczowe, parafina, silikony to również są emolienty. Emolienty to tak naprawdę jest mus w pielęgnacji kręconych włosów. Przede wszystkim jest to też olejowanie. Olej to jest cudowny emolient, dzięki któremu widzimy wspaniałe naprawdę rezultaty na głowie, ponieważ poprawia się skręt, włosy się tak nie puszą jak wcześniej, także jest to świetne. Oczywiście o olejowaniu też pojawi się film. Póki co odsyłam Was do wpisu na blogu. Pamiętajcie tylko o tym, żeby się nie poddawać i że z humektantami zawsze będzie problem, ponieważ ma na nie bardzo dużo czynników, a temperatura powietrza i wilgotność to jest naprawdę bardzo dużo i to naprawdę potrafi uprzykrzyć życie. Nie wiem, co musiałybyśmy zrobić. Chyba nosić w torebce olej i przed deszczem sobie te włosy smarować, chociaż nie wiem, czy by to coś dało. Tak naprawdę emolienty potrafią zdziałać bardzo dużo, ale często przed wilgotnością i upałami nie uciekniemy i trzeba sobie radzić na różne sposoby. Ale emolienty, pamiętajcie, że to jest najlepsze, co może być. Jeśli chodzi o mnie, ja używam emolientów najczęściej. Humektanty są tak po środku, tak naprawdę ja to dobieram do temperatury i wilgotności powietrza. No, a proteiny są u mnie najrzadsze, ponieważ tak to się u mnie sprawdza na moich włosach. I tak naprawdę proteiny używam tak co 3-4 tygodnie, a myję włosy 2 razy w tygodniu.
Także no, to też ma duży wpływ. Mam nadzieję, że podczas filmu i mojej gadaniny udało Wam się wyobrazić tego włosa czystego, na który przychodzą te proteiny, które cementują te włosy, potem humektanty, które nawilżają te włosy, dzięki czemu włosy nie są suche, a na koniec emolienty, które pięknie zwieńczają tak naprawdę całą fryzurę. Mam nadzieję, że udało mi się jakby tego dopiąć, bo na tym mi najbardziej zależało. Tak naprawdę najważniejsze jest odnaleźć ten złoty środek. Ja na przykład wiem, że ja proteiny muszę używać rzadko, ale są osoby, które lubią proteiny o wiele częściej. Tak samo mamy trzy typy protein i niektóre włosy lubią bardziej wielkocząsteczkowe, niektóre lubią hydrolizowaną keratynę, a niektóre nie lubią hydrolizowanej keratyny. Tak naprawdę to trzeba wszystko dopasować do własnych potrzeb. Ja jedynie zawsze mogę doradzić jakieś produkty, ale to Wy musicie testować i próbować. Każdy włos jest inny i tak już jest po prostu i nic z tym nie zrobimy. Taki jest urok kręconych włosów właśnie. No więc mam głęboką nadzieję, że udało mi się to Wam wszystko wytłumaczyć. Jeśli filmik okazał się przydatny, to piszcie mi na dole, bo to sprawia mi ogromną frajdę, Wasze komentarze. Nadal śmiało piszcie mi o swoich pomysłach na filmy, które mogę zrealizować, bo mam sobie taką listę ułożoną i tam sobie wszystko zapisuję. Także tak. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji, obserwowania mnie na Instagramie, Facebooku, do odwiedzania mojego bloga. A ja mam nadzieję, że zobaczymy się jak najszybciej. Pa, pa!
Halo?
O Jezu, dziękuję!